Biosa głoszą chwałę Boga, dzieło rąkiego, nieboskłon objeżdża. Dzień dniowi głosi opowieść, a noc nocy przekazuje wiadomość. Nie jest to słowo, nie są to mowy, których być wiem. Słyszano, ich głos się rozchodzi na całą Ziemię, i aż po krańce świata ich mowy. Tam w słońcu namiot wystawił, i ono wychodzi jako oblubieniec ze swej komnaty. Weseli się. Ducha, świadectwo pana niezawodne poucza prostaczka. Nakazy pana słuszne radują serce. Przykazanie pana jaśnieje i oświeca oczy. Boja dzień pańska szczera, trwająca na wieki. Sądy pańskie prawdziwe. Są słuszne, cenniejsze niż złoto Niż złoto najczystsze A słodsze od miodu płynącego z plastra Chociaż Twój sługa na nie uważa W ich przestrzeganiu zysk jest wielki Kto jednak dostrzega swoje błędy? Oczyść mnie od tych, które są skryte przede że odpychy broń swojego sługę, niech nie panuje nade mną, wtedy będę bez skazy i wolny od wielkiego występu niech znajdą uznanie słowa ust moich i myśli mego serca. U ciebie, panie moja skało i mój zbawicielu.